Cześć, witajcie, z tej strony ja, Hemiko, a dzisiaj pokażę wam, jak mieć ładne tło na Robloxie. Na YouTubie też to działa, ale na YouTubie wam nie pokażę, bo nie wiem, jak się robi na YouTubie, ale działa. Wiem, jak się robi na Robloxie, więc dzisiaj wam pokażę, bo naprawdę to robi ładniejszy Roblox. Musimy wejść na Chrome Web Store, tu mamy, na pierwszy link i szukamy w Chrome Web Store Stylish. Stylish. Wchodzimy w pierwsze okienko i naciskamy dodaj do Chrome. Rozszerzenie, jeśli macie takie coś. Się pobiera, za chwilę będzie, tu mi się pojawi. I jest. Wchodzimy sobie na przykład na Roblox albo zostajemy tutaj. Wchodzimy Find for Different i wyszukujemy sobie na przykład, jak tu jest do Google. Do Google to są, ale jest do Robloxa. Musimy tak pisać. I na przykład ja chcę Roblox Blue. Jak widzicie, macie tutaj to kolory do wyboru. Mi się podoba. To jest ładne w sumie. Naciskamy Install Style. Musimy zainstalować, nie? Wow, widzicie? Pokazuje mi się, że mam teraz ten style. Lub na przykład, a jednak jest brzydki, nie podoba mi się. Zmieniamy sobie na ten. Robimy to samo. I za chwilę powinno się pojawić na Robloxie. Tu mają fajną myszkę. No to się nie pojawi na Robloxie. Ale bardzo super to jest. Też polecam wam tą grę. Tą. Jest taka przepiękna. Chociaż w tej grze tylko chodzisz, ale jest tak dopracowana.
Aż wam ją pokażę. Jest taka, tak pięknie dopracowana jest, że wow, szanuję. Wygląda, jakbyście grali w jakąś przygodówkę kupioną. No, na razie się musi wszystko załadować. Wszystko, o, już jest taki. I patrzcie na to, patrzcie na to. Ściszę trochę. Patrzcie na to. Przecież czy to nie jest piękne? Jeszcze muszą się jeszcze cienie władować. Trzeba pochodzić, się cienie władują. No czy to nie jest piękne? Jeszcze jakbym nie grała w Robloxa, jakbym grała w jakąś grę, przygodówkę na... Nie wiem, w co mogę grać. Ale to nie wygląda jak Roblox. Jak grałam tutaj z ludźmi jakoś niedawno w chowanego. Super. Ale naprawdę ta gra jest taka piękna. Co prawda nie można tutaj nic zrobić, ale można bawić w berka, chowanego, pospadać sobie, o Jezu, sorry. Pospadać sobie i w ogóle tam to tło. Pokażę zaraz to tło, tylko nie da się tu szybciej chodzić. No patrzcie na to. Tutaj oczywiście jest spadek, to można spaść. Ale patrzcie. Czy to nie jest piękne? Tu macie jakieś te domki. Można sobie odsunąć kamerę. To jest tak wygląda od spodu, no po prostu drzewa są wbite w to. Można sobie spaść. Spadam na trawę, ale jest... A, nie wracam, bo ja nie jestem tu. Jest tutaj gdzieś jeszcze takie... O, właśnie stoi takie jeziorko. To wszystko jest piękne po prostu. Więc dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę i subika, bo jestem szczęśliwa. I mam nadzieję, że ten filmik się wam przydał. Poznaliście nową super grę oraz zobaczyliście, jak mieć tło na Robloxie. Więc pa, moi kochani, do następnego filmiku.